Siemanko wszystkim, z tej strony Szinton, a to jest przegląd snapshota 14w02b, czy jakoś tak. A więc zaczynajmy. Pierwszym, co zostało dodane, jest blok granitu, andesitu i diorotu. Nie wiem, jakie jest przetłumaczenie tego na polski. Granit to granit. Mamy tutaj wersje, które można znaleźć pod ziemią i wersje, które można przetopić, czy coś w tym rodzaju. Ja tutaj gdzieś sobie kopałem. Proszę, od razu znalazłem dwie z tych rud. Więc nie wiem, czy to można nazwać rudą, to jest po prostu nowy rodzaj kamienia. Jak widzicie, tutaj mamy 1 podzielić na 1, czyli tak, jest to nowy rodzaj kamienia. Chociaż nie znajduje się go tak często jak normalnego podkamienia. W ogóle jestem na czerwonej pustyni. Znalazłem ją akurat koło spawna. Następną epicką rzeczą slime block, czyli blok, jeśli na niego sobie wskoczymy, to zaczyna nas odbijać. Może wam to pokażę z wyższej wysokości. Skaczemy sobie, no i odbija nas. I jeszcze jest ten zarąbisty efekt dodany w 1.7. Po prostu świetny klocek. Na pewno się przyda do jakichś trampolin. I tak. Poza tym te bloki, które możemy znaleźć w fortecy, możemy teraz także skraftować. Oto metody na skraftowanie dwóch z nich. Możemy sobie te liany położyć gdzie chcemy, ten klocek też gdzie chcemy i tak wyjdzie nam coś takiego. No tak. A więc to jest właśnie to. Tryb przygodowy. Mogliśmy niszczyć pochodnie, jakieś tam szkło. Teraz już tego nie możemy niszczyć. Jak widzicie, szkło wale, nic się nie dzieje. I po prostu nie możemy nic rozwalić. Tak. Dobrze. Jedziemy sobie dalej. Ustawienia poziomu trudności. Nic się z nimi nie zmieniło, tylko chodzi o to, że możemy je teraz zablokować. Czyli na przykład dla jakiegoś świata możemy zablokować nie wiem, jak to powiedzieć, ustawienia. Czyli na przykład będziemy mieli zawsze peacefula, czyli pokojowy i nie będziemy mogli tego zmienić, albo zawsze trudny i nie będziemy mogli tego zmienić. To jest takie trochę wyzwanie hardkorowe dla hardkorów. I tak. Pamiętam, że jeden z moich widzów kiedyś mnie pytał, czy możemy sprawdzić, czy na jakichś koordynatach jest jakiś mob. Niestety wtedy nie mogliśmy tego zrobić, lecz teraz już możemy to zrobić. Jak to zrobić? Mamy nowe, nie jak to powiedzieć, mamy tutaj, jak jest małpa P, to jest najbliższy gracz, małpa R losowy gracz, małpa A wszyscy gracze i małpa E to są moby. E to jest entity. Tak. Czyli na przykład TP, małpa E, małpa E to znaczy, że Mamy przeteleportować owce 50 klocek, 50 bloków do góry. E to jest chyba w górę. Jak widzicie, wszystkie owce zostały przeteleportowane. I małpa E to znaczy, że wszystkie moby, które są na świecie. Więc nie piszcie TP małpa E, bo to wam zrobi takiego laga, że wasz Minecraft tego nie ogarnie. Musicie wpisać typ moba, czyli na przykład type sheep. Jeśli wpiszecie małpa E, to wam pokażę wszystkie moby. Ta komenda po prostu teleportuje wszystkie owce na świecie 50 kratek do góry. Kolejną komendą, jaką możemy z tym wykonać, jest testfor małpa E type sheep. Tutaj są koordynaty tego miejsca w szkle i 1. Czyli po prostu to sprawdzi, czy tutaj jest owca. Klikamy guzik. Jak widzimy, nie ma tam owcy. Dlatego sobie respimy owcę. Klikamy guzik jeszcze raz. Uwaga, sprawdzanie za 3, 2, 1. I jak widzicie, komparator się zaświecił, czyli owca się tutaj rzeczywiście znajduje. Dobrze, teraz ją możemy sobie zabić. No bo po co nam taka owieczka? Dobra, klikamy guzik jeszcze raz i znowu jej nie ma. Następną ciekawą rzeczą, jaką możemy robić, jest to, że na przykład jeśli nic nie mamy w skrzynce, możemy sobie tutaj położyć jakieś hop, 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 jakieś bloki siana. Mamy komendę block data, czyli po prostu zmienia datę bloku. Ja o tym robiłem kiedyś poradnik o tych itemach, więc nie będę teraz wam tłumaczył, jak to działa, ale po prostu gdy sobie to klikniemy, to wszystkie bloki nam się usuwają i tutaj jest 15 kilofów w tym miejscu. Gdy klikniemy sobie to jeszcze raz, nadal jest tu 15 kilofów, gdy je zabierzemy i klikniemy jeszcze raz, znowu będzie to 15 kilofów. I tak to właśnie działa. Następną rzeczą, jaką możemy sobie zrobić, jest zamykanie skrzyni, nie wiem, branie skrzyni po prostu na jakiś klucz. Żeby to zrobić, musimy wpisać sobie block data, koordynaty, gdzie to jest, i w nawiasie klamerkowym piszemy sobie lock podzielić na i w cudzysłowiu piszemy jakikolwiek tekst. Jak widzicie, tę skrzynkę mogę sobie otworzyć, wsadziłem tutaj co przypadło, co akurat było w moim ekwipunku. Klikam sobie ten guzik i teraz, gdy kliknę prawym przyciskiem na tą skrzynkę, wyświetli się napis chest is locked i nie będę mógł jej otworzyć i jeszcze jest taki odgłos zamykania drzwi, który jest trochę wkurzający. Żeby odblokować skrzynkę lub jakiś inny piec czy coś, musicie sobie wpisać taką samą komendę, lecz bez cudzysłowia.
Jak widzicie, nasza skrzynka jest odblokowana. Dobrze, teraz villagerzy mają imiona. Jak widzicie, nad nim nie ma imiona, ale na przykład nad nim jest Fisherman. Fisherman to znaczy gość, który sprzedaje ryby. O, jak widzicie, tutaj mamy ryby. Możemy sobie kupić ryby. To jakiś następny klerik. O, dzień dobry, klerik. Dzień dobry, librarian. Dobra. Tak. I to jest tyle, jeśli chodzi o villagery. A co dalej? Trochę sobie leveli zhakowałem. Teraz do enchantingu potrzeba lapisu. Jak widzicie, nie mogę nic zenchantować, mimo że mam taki wysoki level, bo potrzebuję lapisu. Gdy wezmę jeden, będę mógł zenchantować na to, gdy wezmę drugi, będę mógł zenchantować na to i gdy wezmę wreszcie trzeci, będę mógł zenchantować na to. I mam tutaj napisane także, jaki to jest enchanting. Niezniszczalność 3 i coś. Sharpness 1 coś, to jest słabe. Ale Unbreaking 3 i coś jest całkiem niezłe. Sprawdźmy sobie. Unbreaking 3, Sharpness 3, Knockback 2. Całkiem niezły miecz. Jak widzicie, teraz można to sprawdzać i będziemy wiedzieli, jeśli coś będzie nie tak. Poza tym znalazłem jakiegoś buga, bo wydałem 30 leveli, a odjęło mi tylko 3. Więc jak widzicie, bugi także są. Na pewno to zostanie wszystko poprawione. Ale jak na razie mógłbym się z wami pożegnać, bo to wszystko w tym przeglądzie snapshota. Wydaje mi się, że wspomniałem o wszystkim. Nie wiem, co jest jeszcze. Jeśli czegoś nie powiedziałem, to bardzo przepraszam. Jeśli chcecie, możecie napisać w komentarzu, żeby pokazać, jaki ja jestem słaby. I tak, jeśli filmik wam się spodobał lub wam pomógł w czymś, możecie zostawić kciuka w górę oraz zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Na pewno zobaczycie na moim kanale więcej filmików ze snapshotów, bla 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 bla. Cześć!